Przyjrzyjmy się kolejnej nowej formule, która występuje tylko w Excelu trzysta sześćdziesiąt pięć i to jest kolejny dobry powód, aby tego Excela mieć. Mamy przed sobą tutaj kilka informacji na temat oddziałów, produktów, które w tych oddziałach są produkowane, kraju tych oddziałów, ceny, ilości i wartości standardowo. No jeśli chcielibyśmy teraz w taki właśnie standardowy, znany nam sposób, e, zrobić takie podsumowanie takich wartości, no to co? Stworzylibyśmy sobie tabelę przestawną. Stwórzmy sobie ją szybko. E, zaznaczam całe, e, cały ten zakres tej tabeli. Oczywiście nie muszę go też zaznaczać, ponieważ mogę ustawić się gdziekolwiek tutaj. Wstawianie, tabela przestawna. Utwórzmy ją sobie obok, żeby mieć też porównanie za chwilę. No i, e, zróbmy sobie porównanie, e, zróbmy sobie taką tabelę, w której będziemy chcieli zobaczyć na przykład, e, wartość produkcji w danym oddziale, a więc oddział i wartość. Gotowe. Mamy podsumowanie. Tylko wiecie, z tabelą przestawną jest tak, że zawsze musimy pamiętać, żeby tą tabelę odświeżyć, jeśli jakiekolwiek dane w naszej tabeli się zmienią, tak? Bo jeśli na przykład w Sieradzu mielibyśmy wyprodukowanych ilości na przykład zamiast sześciu, sześć tysięcy, no to tutaj nam wartość się drastycznie zmieni. Natomiast w naszej tabeli nic się nie stanie, dopóki tej tabeli nie odświeżymy. Dlatego świetną alternatywą jest formuła grupuj według, która będzie zawsze automatycznie, dynamicznie odświeżać wartości na podstawie wartości źródłowych. Jak taka formuła wygląda? Zobaczmy. Ustawiam się w komórce O jeden i wrzucam sobie formułę po znaku równa się grupuj według. Formuła, jak widzicie, jeszcze jest u mnie nieprzetłumaczona, to znaczy, że jest super nowa w Excelu i składa się z kolejnych dosyć wielu argumentów, wśród których musimy zaznaczyć przede wszystkim pierwszy argument, czyli jakie komórki będą grupowane. No to ja sobie zaznaczę, tak jak w tabeli przestawnej, będą to oddziały, czy też miasta oddziałów. Zaznaczam zakres C jeden, C dwadzieścia cztery. Następnie wartości, które chcemy sobie podsumować w obrębie tych oddziałów, to będzie kolumna H, a dokładniej zakres H jeden, H dwadzieścia cztery. Następnie po średniku musimy zaznaczyć w, według w jakiej formie te wartości mają zostać przedstawione, czy też podsumowane. No my chcemy po prostu podsumowanie, tak jak jest to w tabeli przestawnej, a więc, po, a więc zaznaczam sobie sumę.
Dodatkowo po kolejnym średniku możemy zaznaczyć, czy nasza tabela utworzona w ramach formuły grupuj według ma mieć nagłówki. Ja zaznaczam opcję trzy, tak, i żeby te nagłówki były pokazane tak, jak to jest w tabeli przestawnej. W tym momencie zamykam sobie nawias, ponieważ pozostałe argumenty są opcjonalne i dam Enter. I zobaczmy, co się tutaj stało. Nasza tabela wygląda identycznie jak nasza tabela przestawna. I tylko że widzimy, że nasze wartości już od razu zostały zaktualizowane, więc teraz jeśli byśmy sobie przywrócili tą wartość w Sieradzu tych naszych obudów do na przykład sześćdziesięciu, to zobaczmy, bum, od razu w naszej formule grupuj według te wartości są aktualizowane, natomiast tabelę przestawną zawsze musimy jeszcze dodatkowo ręcznie zaktualizować, żeby te wartości były zgodne. Jeśli chodzi o inne ciekawostki w ramach tej formuły grupuj według, to oczywiście, tak jak jest to w tabeli przestawnej, możemy grupować mm, taką nowo utworzoną tabelę według różnych kolumn oraz oczywiście też ją sortować. Jeśli jesteśmy już tutaj przy oddziałach i chcielibyśmy posortować sobie te wartości od największych do najmniejszych, zróbmy to sobie w tabeli przestawnej dla przypomnienia, żebyśmy mieli porównanie. Ustawiam się gdziekolwiek tutaj w obrębie tych wartości, przechodzę sobie do karty dane i wybieram opcję Z A. Nasze wartości zostały posortowane od największych do najmniejszych. Jeśli chcielibyśmy zrobić to samo w formule grupuj według, to wystarczy, że dodatkowo w argumencie sort order wybierzemy sobie w ramach mm, którego numeru kolumny ta tabela ma zostać posortowana. Zobacz, ona, ta tabela składa się z dwóch kolumn, a więc my będziemy chcieli posortować według kolumny drugiej. I tutaj mamy do wyboru albo sortowanie od najmniejszych do największych, albo od największych, więc możemy albo wpisać dwójkę, zamknę nawias, Enter. Teraz się nic nie stanie, bo ona domyślnie jest sortowana właśnie od najmniejszych do największych, ale jeśli chcielibyśmy posortować od największych do najmniejszych, wtedy przed tą dwójką, czyli drugim numerem kolumny, dajemy minus dwa. Enter. I teraz mamy sortowanie identyczne jak w naszej tabeli przestawnej. Jeśli chcielibyśmy dodać więcej kolumn do grupowania naszej tabeli przestawnej, oczywiście możemy to zrobić. E, przepraszam, nie tabeli przestawnej, tylko naszej formuły grupuj według. Możemy to zrobić poprzez zaznaczenie argumentu zamiast C jeden, C dwadzieścia cztery, czyli tylko jednej kolumny, możemy sobie na przykład zgrupować mm, według oddziału i produktu.
Wtedy ten argument będzie wyglądał właśnie w taki sposób, C jeden do D dwadzieścia cztery. Dajmy Enter. No i widzimy, że teraz te dane są zgrupowane właśnie w taki sposób, że widzimy, iż na danym oddziale występuje dany produkt. Jestem bardzo ciekaw, czy ta nowa formuła grupuj według spodoba Ci się na tyle, że zaczniesz jej używać zamiast tabeli przestawnej, czy też nawet zamiast formuły suma jeżeli. Za obejrzenie dzisiejszego materiału bardzo Ci dziękuję. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, okejki i do zobaczenia w kolejnych materiałach już wkrótce.